Dziś w multi do Fun nie tylko apetyczny, ale także niesamowity challenge. Zostańcie z nami, bo zapowiada się niezła zabawa. Jaka piękna fontanna czekoladowa. Tak, ale czy naprawdę to wszystko?
Okay.
Chcę dodatkowych smakołyków.
Okay, here we go!
Super, teraz jestem szczęśliwa. Ekstra, możemy zjeść pyszny obiad. Świetnie, jestem naprawdę bardzo głodna.
Bingo! I love you.
Stop, jest jeden poważny problem. Jedzenie burgera z czekoladą, no nie jest zbyt smaczne. Tak. Kate, może najpierw ty spróbujesz, a potem my. Dobra, mam nadzieję, że to dziwne połączenie okaże się pyszne. Wow! Spójrzcie, zwykły burger w jednej sekundzie zamienił się w słodkiego burgera. Teraz jest w połowie zrobiony z żelków. Ma też owoce. To jest takie dobre. Daj mi spróbować. Wygląda zachęcająco. Nie ma mowy, masz swojego burgera, więc mi nie przeszkadzaj. Chcę się sama nacieszyć tymi pysznościami. Chodź tu, mój malutki.
How sweet!
Ojej. Zamierzam zanurzyć mojego burgera w czekoladzie. Mam nadzieję, że będzie smakować jeszcze lepiej. Co? Teraz jest pokryty lodem. To niesprawiedliwe. Jak ja mam go teraz zjeść?
No.
No nijak. Wyrzuć go. Nie można jeść lodu. Jestem pewna, że dzięki czekoladzie mój burger będzie smakował o wiele lepiej. Co tak śmierdzi?
Ew.
Fu, niedobrze mi. Co się stało? Dlaczego mój burger jest pokryty śmierdzącym serem? To jest obrzydliwe. Zobaczymy, jak ty go zjesz. Może tylko zapach jest ohydny. O nie, smakuje jeszcze gorzej, fu! Obrzydlistwo. Harry Potter ci tego na pewno nie wybaczy.
What is it?
Zgadzam się, to okropne. Jakoś tu ciemno.
Okay.
Myślę, że nadszedł czas, aby to zmienić.
Yes.
Hurra, niebieskie czekoladowe cukierki. A ja dostałem makaroniki. Wyglądają pysznie. Dlaczego wy macie smakołyki, a ja ostrą niebieską papryczkę? No to niesprawiedliwe. A ja uważam, że wszystko jest sprawiedliwe. Myślę, że moje słodycze będą naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Nie chcę pobrudzić rąk, więc coś wymyśliłam. Będę je zasysać tą rurką. Zobaczcie, jakie to łatwe. To świetna zabawa, a moje ręce są czyste.
Ale pyszności, a w środku ma nadzienie. Super! A ja sobie pomyślałem, że skoro masz tak dużo słodyczy, no to możesz się z nami podzielić. Jeszcze czego? Zabieraj ręce od moich cukierków. Au, to boli! To nie ja powiedziałam. Haha, Bella dostała po głowie, a ja zdążyłem zwędzić cukierka. Mam szczęście. No to teraz nadszedł czas, aby spróbować makaroników. Wygląda, jakbym miał siniaki. Jess, to nasza szansa. Zjedzmy wszystkie makaroniki, zanim Zak je zobaczy. Genialny pomysł. Ale one są dobre. Ale niezła zabawa. Ej, gdzie są moje makaroniki? Nie wiemy. To z pewnością nie nasza wina. Ktoś je ukradł. Ktoś? Dlaczego więc wasze usta są takie niebieskie? Złodziejki. Dobra, chociaż spróbowałem. No dobra, Bella, twoja kolej. Mam nadzieję, że to nie są prawdziwe papryczki, tylko żelki. Czas to sprawdzić.
Hallelujah!
I jak? Słodkie żelki? Czy ostra papryczka? To... A, to nie są żelki! A! Ojej! Bezpłatny pokaz!
Okay.
Super! Podobało mi się. Chyba mi lepiej.
I'm waiting.
Dziewczyny, dlaczego jesteście takie smutne? Zaraz będziemy jeść różne smakołyki. Masz rację, mam arbuza. Tak, tylko że nie dostałem żadnego smakołyku. Mam rybę. A ja tort, taki duży i taki ładny. A ja nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję mojego arbuza. Jak pozbyć się tej zielonej skórki? Wiem. A ja! Wow, to dopiero moc! Patrzcie, mam żółtego arbuza. Czy kiedykolwiek takiego widzieliście? Myślę, że to naprawdę fajne. Pewnie smakuje nawet lepiej niż czerwony. Zaraz sprawdzę. O tak! Pyszności! Jest taki słodki i soczysty. Jestem zachwycona. Niestety mam górę pestek w ustach. Muszę się ich jakoś pozbyć.
Ej, co ty na mnie naklejasz? Do czego to służy? Do zabawy. Wygląda na to, że zaraz zacznie się ostrzał. Ale jazda! Tak, naprawdę zabawne. Kiedy najpierw strzelają do ciebie z pestek, a potem musisz zjeść całą śmierdzącą rybę. Smacznego, Andy. Nie, nie będę tego jadł. Wygląda to wręcz obrzydliwie. Mam już dość. Ała! Co za uparta ryba. Zasady mówią wyraźnie. Trzeba zjeść wszystko. Wszystko oprócz śmierdzącej ryby. Mam nadzieję, że przynajmniej nie zwymiotuję. Fu, ochyda. Nie mogę wziąć więcej niż jednego kęsa. Naprawdę mam już dość. No w końcu nadszedł czas na moje ciasto. To jest takie dobre, nie macie nawet pojęcia. Jest taki słodki i pyszny. Skoro jest taki pyszny, to dlaczego jesz go tak powoli? Tak będzie lepiej. <laughs> Teraz widać, jak ci smakuje ten tort. Ej, ale za co? Przecież do twarzy ci w różowym. Tak? No w takim razie dziękuję. Jakie to pyszne. Dziewczyny, tu jest znowu tak ciemno. Zmieńmy kolory.
Bingo!
Wow, ogromna fioletowa guma balonowa.
Sweet salty socks.
A ja mam długie cukierki. I tylko ja mam całą górę paskudnej, fioletowej cebuli. To niesprawiedliwe. Nie martw się, będziesz miał czas, aby pogodzić się ze swoim losem, podczas gdy ja zjem wszystkie swoje smakołyki. Są takie długie i na pewno pyszne. No to próbuję. Au! Uważaj! To był wypadek. Po prostu kiedy jesz tak dobre rzeczy, nie zwracasz uwagi na nic innego. Zak, teraz twoja kolej na zjedzenie cebuli. No zaczynaj. O nie, mam złe przeczucie. No dobra, dziewczyny, zaczynam. O mój Boże. To dopiero prędkość. Nie dam rady. Nigdy więcej nie zjem cebuli. To straszne. Fu, dlaczego jestem w ten sposób karany? Masz, weź chusteczkę, nie płacz już. Dzięki. Czuję się trochę lepiej.
No to nadszedł czas na moją wielką hubę-bubę. Chcę ustanowić dwa rekordy. Najszybsze jedzenie gumy i największy balon. Myślę, że mi się uda. Całkiem możliwe, naprawdę szybko ci idzie. Jak ty w ogóle mieścisz tyle w ustach? To jeszcze nie wszystko. Teraz czas na ogromnego balona.
Cool.
Kurczę, jeśli on pęknie, no to wszyscy będziemy w gumie. Musimy szybko założyć kombinezony ochronne. I jak? Fajnie wyszło, co nie? Tak, ale teraz jesteś cała w gumie. Jess, przybij piątkę. Pomysł z kombinezonem ochronnym był genialny. Jestem pewna, że pod tymi kloszami kryje się coś pysznego. Ej, Wendy, ja pierwsza. No dobra. Co to jest? Wygląda jak ziarna kukurydzy. Dobrze ci tak, Mary. Nie trzeba było się tak spieszyć. I co ja mam z tym zrobić? W ogóle nie chcę tego jeść. Musisz! Życzę smacznego. Te ziarna są tak twarde, że można sobie połamać zęby. Przestań się śmiać, Wendy. Przepraszam, nie chciałam cię urazić. Teraz kolej na moją porcję. Wow, to czekoladowa kukurydza. Wspaniale. Pachnie tak apetycznie. I smakuje po prostu bosko. Zdecydowanie lepiej niż twoje twarde ziarna. Przestań się ze mnie nabijać. Lepiej byś się ze mną podzieliła. Chwileczkę. Mam genialny pomysł. Zamierzam zamienić moje ziarna kukurydzy w coś pyszniejszego niż twoja czekolada. Co ty robisz, Mary? To jest dynamit. Wybuchnie i całe to miejsce wyleci w powietrze. Nie panikuj, wiem co robię. No, wygląda na to, że sytuacja wymknęła się spod kontroli. Mówiłam, że to do niczego dobrego nie doprowadzi. Popcorn! Udało się! Jak go dużo! Świetnie! Wiedziałam, że mój plan się powiedzie. Smacznego, Mary. Dzięki, ty też się częstuj. Ale super! Dlaczego na naszych talerzach nic nie ma? Nie wiem, ale nie podoba mi się to. Może powinnyśmy użyć magii. Udało się! Jaki piękny grzebień. Jak z bajki. Mój wygląda dość zwyczajnie, ale też mi się podoba. Jest taki piękny. Uwielbiam takie rzeczy. Myślę, że mogę zrobić dzięki niemu fajne fryzury. W dodatku ładnie pachnie. Ale nie wiem, co mi przypomina ten zapach. Tak, to plastik. Tfu, nie smakuje zbyt dobrze. Głuptasie, to prawdziwy grzebień, jest niejadalny. Dlaczego to polizałaś?
Co robisz, Cindy? Nowa fryzura? Dokładnie, od dawna chciałam coś zmienić. Po takim czesaniu włosy aż błyszczą. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Jestem blondynką? No nie wierzę, o mój Boże! Zawsze chciałam mieć taką fryzurę. Wyglądam jak księżniczka. Jeśli chcesz wiedzieć, to nie do końca. Wybacz, ale czas, żebym zajęła się ważniejszymi rzeczami niż twoje włosy. Ten zapach przypomina mi czekoladę. Tak, zgadłam! To czekolada. Świetnie, pyszne! Jest to wiele lepsze niż zwykły grzebień do włosów. Co ty robisz, Mary? Można to jeść? Wygląda przepysznie. Szkoda, że ja mam zwykły grzebień. Co za dziwne uczucie. Coś jest ze mną nie tak. O nie! Co ja mam na głowie? Czy to czekolada? Nie wierzę. Nie chcę takiej fryzury. To straszne. Ale można ją zjeść i właśnie to zamierzam zrobić. Co ty robisz, Cindy? Przestań! To moje włosy! Niestety nie mogę się oprzeć czekoladzie. To przerażające! Zjadasz moją głowę! Dobra, dobra, już kończę. Nie warto było się tak denerwować. O nie! Teraz jestem łysa! Daj spokój, masz bardzo ładną i równą czaszkę. Wyglądasz po prostu cudownie. Trzeba tylko troszeczkę przetrzeć. Idealnie. Teraz mogę używać cię jako lustra. Cieszę się, ale co ja mam zrobić? Może użyjesz mojego grzebienia do włosów? Hurra, nowe porcje! Pospieszmy się i sprawdźmy, co to. To burger! Super! Ja też mam burgera, tylko z czekoladą. No, obydwie mamy szczęście, Wendy. Jeśli nie masz nic przeciwko, to zacznę. Jestem bardzo głodna. Muszę się tylko najpierw przygotować, żeby nie pobrudzić ubrania. Liście sałaty są bardzo świeże. Dobra, trzeba szybko pozbyć się tego burgera. Przerażasz mnie, Wendy, zachowuj się. Nie mogę na to patrzeć. O, jeszcze kawałek. Jak mogłam go przegapić? No to było naprawdę dobre. Dobrze, że ten horror wreszcie się skończył. Teraz moja kolej. Pokażę, jak trzeba radzić sobie z jedzeniem. Czapka kucharska pasuje ci. Dzięki, uwielbiam gotować i właśnie teraz muszę nieco ulepszyć mojego burgera. Wow, jak dużo słodyczy! Widzę, że naprawdę wiesz, co dobre. Chętnie spróbuję twojego dania. Mam nadzieję, że mi się to uda. Co ty robisz, Wendy? Dlaczego wyrzuciłaś moją czapkę? To było rozproszenie uwagi, które niestety nie przyniosło mi nic dobrego. Ale udało mi się spróbować burgera. Obraziłam się.
Ciekawe, co kryje się pod tymi kloszami. Sprawdźmy. Wyglądają jak zwykłe piłki. Co z nimi zrobić? Nawet nie wiem. Może zagramy w coś. Mam pomysł. A jeśli te piłki są jadalne? Musimy się o tym przekonać. Jaka twarda! Myliłam się. Z pewnością nie da się jej zjeść. Teraz mam ochotę umyć zęby. Czekaj, jeśli twoja piłka jest prawdziwa, no to moja jest jadalna. Ojej, upuściłem ją. Muszę być ostrożniejszy. Chyba nic się jej nie stało. Ładnie pachnie. Wręcz bosko. To wspaniały czekoladowy zapach. Poznałbym go wśród tysiąca innych. Tak, moja piłka jest jadalna. Może mnie poczęstujesz? Błagam cię. Emma, coś mówiłaś? Przepraszam, nic nie słyszę. Czekolada chrupie mi w ustach. Zak, nie ignoruj mnie, bądź człowiekiem. Jestem tutaj, halo. Czy mnie słyszysz? No odpowiedz, Zak. Przestań udawać. W przeciwnym razie będę musiała podjąć radykalne kroki. Ta czekolada jest pyszna. Chyba mnie usłyszał. Po prostu nie można się od niej oderwać. Raczej nie. Co za chciwus. Udaje, że mnie nie ma. Aż się chce w niego rzucić piłką z całej siły. O właśnie, to dobry pomysł. Myślę, że powinnam to zrobić. No szykuj się, Zak. Sam się o to prosiłeś. Starałam się z tobą prowadzić miłą rozmowę. Teraz poćwiczę na tobie serwowanie piłki. Po pierwsze trzeba dobrze wycelować. No to nie jest takie proste, jak myślałam. Gotowe. Nadszedł czas, aby uderzyć. To wszystko, skończyłem swoją ucztę. O nie, schylił się. Piłka uderzyła w ścianę. Moja głowa. Widzę gwiazdy. Chyba położę się na chwilę. Jakie pyszne czekoladowe okruszki. Świetnie. A gdzie Emma? Dlaczego przez cały ten czas milczała? To dziwne, że jej nie ma. No, musiała pójść do łazienki. Kto zacznie? No dobra, wychodzi na to, że ja. Co to jest? Żaba! Po co ją dotykasz, Mary? Lepiej odłóż z powrotem pokrywkę. Wygląda na to, że niepotrzebnie panikujemy. To czekolada. To znaczy, że mogę ją zjeść. Super. Pyszności. To jest jakieś okrucieństwo. Nie mogę spokojnie na to patrzeć. Mary, uświadomiłam sobie coś. Pod moim kloszem jest prawdziwa żaba. Rusza się. O nie, tam jest naprawdę żaba. To takie obrzydliwe. Nie będę jej lizać. Rozumiem twoje uczucia, ale takie są zasady. Zdejmijcie ją ze mnie, niech ktoś mi pomoże. Wygląda na to, że cię lubi. Zaprzyjaźnicie się. Musimy to szybko zakończyć.
Pew!
Skąd się bierze to światło? Tak, znów jestem człowiekiem! Klątwa została złamana. Wendy, chyba mu nie wierzysz, prawda?
I love you.
Kocham cię, moja księżniczko. Obudź się, Wendy! Chodź tu, dam ci buziaka. Wiem, jak zepsuć tę idyllę. Mam świeżą muchę, która na pewno odwróci jego uwagę. Wow, to mucha! Muszę ją złapać. Co ty zrobiłaś, Mary? To był mój książę. Teraz nie mogę go złapać. Mamy nadzieję, że udało nam się rozwiązać dziś odwieczny spór między zwykłym a czekoladowym jedzeniem. Jednak pamiętaj, że to ty decydujesz, co jest lepsze. Życzymy ci dokonania właściwego wyboru.